W jakich dziedzinach życia znajduje obecnie zastosowanie fizjoterapia?
W dzisiejszych czasach można myśleć o kilku płaszczyznach zastosowania. Pierwsza z nich to oczywiście seniorzy, ludzie starsi. Mamy do czynienia aktualnie z niżem demograficznym, więc liczba osób starszych w społeczeństwie się zwiększa i naturalnie w związku z tym zwiększa się też liczba interwencji fizjoterapeutycznych, które są kierowane właśnie do tej populacji. To jest pierwsza z płaszczyzn, na których fizjoterapia znajduje szerokie zastosowanie i fizjoterapeuci mają dużo pracy. Kolejna z nich jest niestety troszkę mniej optymistyczna, ponieważ dotyczy ludzi młodych. Niestety w związku z obecnym trybem życia, z daleko posuniętą komputeryzacją i informatyzacją naszego społeczeństwa, dzieje się tak, że w dużej mierze zaczynają dominować bierne sposoby spędzania czasu wolnego, obniżeniu ulega poziom aktywności fizycznej młodych ludzi. W związku z tym trzeba się spodziewać również tego, że terapeuci będą musieli pracować z nimi wcześniej. No i naturalną konsekwencją jest to, że za kilkadziesiąt lat trafi do nas kolejny, można powiedzieć, rzut, czy kolejna partia tych właśnie młodych pacjentów, u których normalne procesy, problemy związane ze starzeniem się organizmu wystąpią znacznie wcześniej prawdopodobnie. Dla samej fizjoterapii jest to perspektywa, można powiedzieć, korzystna, natomiast ze społecznego punktu widzenia niestety nie.
A jakie najczęściej schorzenia pomaga leczyć fizjoterapia?
Fizjoterapia, jeśli chodzi o starszy wiek, wszelkiego rodzaju zmiany zwyrodnieniowe, które są skutkiem zwykłego, naturalnego zużywania się tkanek naszego organizmu. W dość dużym stopniu zespoły bólowe, <clears throat> często chroniczne zespoły bólowe kręgosłupa szyjnego, kręgosłupa lędźwiowego, te występują najczęściej, stawów obwodowych równie często. U dzieci są to problemy, u dzieci i młodzieży są to problemy związane raz z pewnymi ograniczeniami rozwojowymi, a z drugiej strony konsekwencje tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli biernego sposobu spędzania czasu wolnego, ograniczenia aktywności fizycznej, więc wszelkie problemy z niewłaściwą postawą ciała i jakieś konsekwencje po prostu tego stanu. Myślę, że to są rzeczy, z którymi spotykamy się najczęściej. Oprócz tego oczywiste rzeczy, czyli stany przedoperacyjne, pooperacyjne, różnego rodzaju urazy, gdzie fizjoterapia odgrywa ważną rolę, jednak wspomagającą innego typu oddziaływania na pacjenta.
Fizjoterapia to dziedzina, która nie tylko angażuje fizjoterapeutę, ale pojawiają się coraz nowe urządzenia, które wspierają jej działania. Co znajduje się przykładowo w tej pracowni?
W tej pracowni mamy do czynienia z... Powiedziała Pani, że jest to fizjoterapeuta, to jest jedna rzecz. Ręce fizjoterapeuty odgrywają bardzo ważną rolę i być może niedocenianym na pierwszy rzut oka, ale bardzo ważnym narzędziem dla fizjoterapeuty jest stół terapeutyczny, czy kozetka, niektórzy tak go określają. Tutaj widzimy nowoczesne kozetki, które pozwalają odciążyć ciało terapeuty w dużym stopniu. Ich wysokość jest łatwo regulowana, pacjentowi jest wygodniej i terapeucie jest wygodniej. Oprócz tego w fizjoterapii bardzo często zdarza się tak, że chcemy wyeliminować czy zniwelować siłę grawitacji, która towarzyszy nam na co dzień w każdym momencie. W związku z tym często próbujemy podwiesić ciało pacjenta, żeby on sobie w jakiś sposób wisiał. Widzimy za mną kilka nowoczesnych urządzeń, które służą temu celowi. Natomiast po lewej stronie widzimy bardziej klasyczne urządzenie tego typu, czyli taki typowy ugul, jak go nazywamy. Zostaje on stopniowo wypierany przez nowsze urządzenia widoczne po prawej, zajmujące mniej miejsca, nieco bardziej estetyczne, mniej przypominające klatkę, więc budzące troszkę lepsze skojarzenia. Oprócz tego, oprócz tych rzeczy, które wykorzystujemy w samej pracy terapeutycznej z pacjentem, kiedy próbujemy poprawić stan jego zdrowia, wykorzystujemy dość dużą liczbę urządzeń pomiarowych, które są przydatne w diagnozowaniu. I tutaj pojawiają się naprawdę bardzo, bardzo szerokie gamy urządzeń do oceny postawy ciała, do oceny zakresu ruchu. Czasami urządzenia, które umożliwiają nam zerkanie w głąb ciała pacjenta, zwiększa się zastosowanie na przykład technik USG w fizjoterapii.